Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj potrzebuję większej dawki energii, większej dawki kofeiny. Dlatego, że no jestem po poprawinach, no to dlatego trzeba się jakoś naenergetyzować, a tu chyba najlepszym sposobem będzie kolejny Tiger Naked. Na razie ostatni, ale nie wydaje mi się, żeby Tiger porzucił tę serię. Mamy do dyspozycji Blueberry, jest on podobno od Cherry lepszy. Nie wiem, ile jest tym prawdy, sprawdzimy to dzisiaj. No i sądząc po składzie, no lepiej nie jest. Zaraz o tym powiemy, nie żeby coś, ale Tigery Naked zaczynają coraz bardziej wchodzić w te rejony pospolitych smaków, takich wiecie. No mamy jagodę, mamy cytrynę, limonkę, cytrusowy, mamy wiśnie, mamy fruit punch, coś tak ala, pomarańcza, mango jeszcze i brzoskwinia morela były jeszcze normalniejszymi smakami. Tutaj mamy ogół. I jestem na kacu, więc musicie mi wybaczyć to, że pierdzielę czasem 3 po 3. Mamy do dyspozycji niebieską puszkę tym razem. Gama kolorów chyba im się skończyła. W sumie mogliby zrobić na przykład, nie wiem, żółtą, smak ananasowy. Zrobili bardzo genialny smak ananasowy przy okazji Tigera Zero Sugar. Dlaczego by nie polecieć z serii Naked? W sumie do Hyper Flash był spoko. Mogliby zrobić Hyper Smoke'a również, no wynieść go w końcu do innych sklepów. A na razie utknął w żabce i już są chyba tam ostatnie sztuki. A co jeszcze można by zrobić? Można by zrobić białą puszkę. Całą grafikę tutaj zmienić na czarną. Całą puszkę białą. Dlaczego by nie? I dać tutaj na przykład smak arktyczny, którego chyba Tiger nigdy nie zrobił. Jest tyle możliwości. Na razie testujemy kolejny pospolity smak, czyli jagodę. Jak mówiłem, że mamy tutaj taki troszeczkę mniej kontrowersyjny skład i mi chodzi tutaj oczywiście o barwnik. I nie chodzi mi tutaj o koncentrat barwiący z czarnej marchwi, ale o barwnik E133, którym jest oczywiście błękit brylantowy, ale od początku mamy 160 mg kofeiny, wodę, sok jabłkowy z zagęszczonego soku, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy i cytryniany sodu, dwutlenek węgla, sok jagodowy z zagęszczonego soku. Nie powiedziałem chyba tego, że to jest kolejny Tiger Naked, który ma w sobie 21,1% soku owocowego. 0,1% więcej, bardziej prestiżowo. <laughs> Kofeina, inotyzol, koncentrat barwiący z czarnej marchwi, barwnik E133, błękit brylantowy.
Stabilizatory guma arabska oraz estry glicerolu i żywicy roślinnej, aromaty, wzmacniacz smaku erytrytol, substancje słodzące, sukraloza, acesulfam, witaminy niacyna B6, B12, kwas pantotenowy. Wartości odżywcze 45 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 10 gramów węglowodanów, tyle samo cukrów, żadnego białka, 0,60 grama soli. 35 mg niacyny, 3,5 mg witaminy B6, 2,5 mikrograma witaminy B12 i 9,9 mg kwasu pantotenowego witaminy B3. 5. Nie wiem. No i dobra, lecimy z tym, panowie kochani. Troszeczkę w przyspieszonym tempie, dlatego że nie chcę, żeby to długo zajęło. Ja wszystko o serii Naked powiedziałem. A to jest też smak naprawdę ciekawy. Nie tylko dlatego, że ostatnio testowaliśmy Battery Energy o tym smaku i chciałbym to porównać do tego, czyli wersję mniej cukrową, w ogóle nie cukrową, tylko z cukrami naturalnego pochodzenia, do wersji 60 ponad gramowo cukrowej. O kurde, dobra. Jak już pachnie dobrze, to już wiem, że będzie bomba. No pachnie po prostu jak jagoda. Bardzo intensywnie pachnie. Takimi lodami jagodowymi. Nie powiedziałbym, że sorbetem. Po prostu jagodowe lody, czyli tak jak powinien każdy napój jagodowy pachnieć. Jeszcze się upewnię, czy to nie jest smak borówki. Nie, to jest smak jagody, kolorystycznie. Tu jest właśnie loteria, że to może być albo niebieski kolor, albo fioletowy. Tutaj będziemy mieli fioletowy, dlatego że mamy koncentrat barwiący z czarnej marchwi, on barwi na czerwono. Czyż nie tak? Oczywiście. Taki atramentowy nawet bym powiedział ten kolor, nie żeby coś. Ale oddaje właśnie esencję jagodowych napojów. Teraz tak. Czy będzie smakował bardziej jak Grappa Ice? Wątpię. Czy będzie smakował jak naturalna jagoda? Też w to wątpię, ale może się zaskoczę. Czy może będzie właśnie tak samo jak z wiśnią, czyli wiecie, troszeczkę kurde cukierków, troszeczkę gum, troszeczkę natury, troszeczkę napojowatości, tymbarkowatości i tak dalej. No po prostu tyle wiśni tutaj wpierdzielonych, że i ten miks tak idealnie złożony, że zasłużył na miejsce pierwsze. Czy tutaj będzie to samo? Chyba by musiał przebić Red Bulla. A to będzie sztuka.
O! Teraz jak dłużej podtrzymałem, to uaktywnił się sok jabłkowy. Ja pierdzielę. Przy jagodowym smaku nie myślałem, że ktokolwiek zrobi tak, że będzie czuć sok jabłkowy. Ale to też nie jest katastrofalny stan. Po prostu przez momencik był, a potem szybko się zmył. Został ten smak jagodowy. I właśnie to jest kolejny smak z tych cukierkowych smaków. To jest właśnie taki lizak o smaku jagodowym, coś właśnie, coś w ten deseń. Czuć tutaj też taki napojowaty smak jagody i to jest właśnie tyle. Nie ma tutaj, wydaje mi się, naturalnego smaku jagodowego. Jest tutaj czuć troszeczkę właśnie tego soku jabłkowego. I nie mówię, że on tutaj psuje wszystko, wręcz przeciwnie. To mi się wydaje, że nawet dodaje takiego troszeczkę innego smaku, który fajnie się komponuje z samym smakiem jagodowym. Ale czy przebiłoby to wiśnie? No nie, nie, nie. W wiśni nie było w ogóle czuć soku jabłkowego. I overallowo po prostu no poleciał jako numer 1 w rankingach wiśniowych. No to już to coś musi powiedzieć. Więc jeżeli miałbym, kurde, tutaj powiedzieć, że to jest najlepszy smak jagodowy, no nie, w Red Bullu było jednak o wiele więcej tego smaku. Nie było tam w ogóle czuć żadnych innych smaków, tylko ta stricte jagoda. Czy nawet można powiedzieć, że borówka. No dobra, pójdźmy po rankingi, sprawdźmy to tak stuprocentowo, żeby zobaczyć, czy aby na pewno tutaj nie będzie jakiejś niższej pozycji po prostu. Mamy owocowo-leśne rankingi i co można z tego wywnioskować? Hu, hu, hu. Red Bull Blue Edition Blueberry, nie ma szans właśnie. 3D Blue Raz, niebieska puszka, nie ma szans. Monster Ultra Blue, nie. Rockstar XD, Berry Blast, to był najlepszy Rockstar XD, więc dlatego odpada również. G Fuel Ice Shatter, tutaj już bym kurde powiedział, no bo to jest też fajny G Fuel, nie powiem, że nie, ale na tle tych wszystkich owocowo-leśnych, to nawet mi się wydaje, że Rain Razzleberry by mógł polecieć w górę. Złapałem ostatnią puszkę ostatnio, wypiłem z radością i miałem takie w głowie, kurde stary, czemu ty tego tak bardzo nie doceniłeś? Pierdyknij to właśnie na pozycję piątą, z tego co tak teraz widzę, i gitara. Pożegnalnie, Reina doceń.
A tego panocka daj po prostu na szóstą pozycję pomiędzy G-Fuelem a właśnie Reignem. I według mnie to by było na tyle. Podsumowując całą serię Naked, ponieważ w końcu udało mi się zakończyć to ostatnim smakiem, który na razie wyszedł, mogę powiedzieć tak. To jest strasznie kontrowersyjna seria, ponieważ mamy parę recyklingów, mamy naprawdę parę wpadek. I mówiąc wpadek, to mam na myśli no na przykład tego Tigera Blueberry. Jak mówię nad tym, to jest chyba jedyna wpadka na razie z całej serii Tigerów Naked, ale no wpadką również można nazwać recykling smakowy dwóch Tigerów Hyper, które zostały dodane w poprzedniej edycji. A tak mamy naprawdę solidną serię, którą mógłbym polecić. Wiśnia numer 1. Orange Mango wśród swojej kategorii wydaje mi się, że jest chyba najlepszy, chociaż ostatnio Big Shock Orange Mango przebił go chyba. Dalej mamy właśnie Peach Apricot, który był no kurde taką standardową opcją. Blueberry nic nie mówię. To jest naprawdę taka seria w większości udana, ale jeszcze można tutaj coś tam porobić. No i widzimy się następnym razem. Tego jest po prostu sporo ostatnio. No więc zobaczymy.